Dobra, Maciek, wystarczy.
Weźmiemy z powrotem, bo tu się taśmę zaczepi.
Nie mam tylko tych, tych trzeba zostawić.
No ale to zaczepimy za to, tu jest izolator, a tu masz
No tak, ale tam dalej też mam. Yy, mam.
takie słupki. No ale one, no to nic będzie szło po, po samych tych plastikowych.
Yy, ale, ma, ale mam gdzieś stary. Nie, nie, Sławek, tego nie rób.
Trzeba te, to na razie zostaw.
Bo to jest to y, uziemienie.
To jest uziemienie. Bo to, to takie uziemienie, to, to do dupy jest takie uziemienie.
O, już wypadło.
Ono powinno być z metr w ziemię wbite. Pręt konkretny.
No ale bić bije.
No, no bije, ale to właśnie wiesz, słabo bije. Jak ci teraz jest mokro, to ci będzie biło, ale jak na przykład przyjdzie suchy, yy, trochę suchego, no to na wierzchu masz suchy torf i to w ogóle nie uziemia, nie? Jest dużo, dużo słabszy, słabsze uderzenie prądu. Cynkowane, wiesz, takie pręty specjalne do uziemienia i tam jest śrubka, śrubką przykręcasz drut i wtedy masz na sto procent połączenie, bo uziemienie jest najważniejsze w pastuchu. To wiesz, ja u siebie to też to przerabiałem. Myślałem, że to a tam wystarczy byle pręcik.
I,
Jak nie ma połączenia tutaj, wiesz, konkretnego, to ci nie działa cały pastuch.
i, no ale to działało.
Raz działa, raz nie działa. Zwierzęta to chytre są. Koń przyjdzie raz, zobaczy, drugi raz zobaczy, a tam nie wiem, co taki pastuch. I wiesz, i, i pójdzie, nie? Tak samo dzika zwierzyna, ona wyczuwa, jak nie ma prądu, to idzie.
A dzika zwierzyna to tutaj łosi, nie łosi, czego chce tutaj, bo ja sam widziałem, jak raz ciągnęły, że...
A dzika, no one są, to one wszystko wyciągną. No, u mnie to samo, z bagna jak wylatuje łoś, to wiesz, wszystko wyniesie.
No, tako!
Bo sar, sarna jeleń to skoczy górą, bo ona w ostatniej chwili jak zobaczy, to górą skacze.
Górą. Skacze, zgadzam się.
A łoś nie, łoś bierze na klatę.
Bieg. A to podłączone? Tam nie podłączone.
Nie, ale to tak czy owak, to tutaj już by wiesz, to nie podłączony jest, nie podłączony do, do sieci, ale tu już, a to powinno działać tak czy owak, nie?
Ale... No właśnie. O.
Nie, nie, to on na pewno nie ma prądu na akumulatorze. Akumulator to wiesz, on się załaduje się szybko.
No nie powiem.
Ja jakiś mam taki luzem ten, to potem podłączymy, to sprawdzimy.
No bo, ale... Ale bo tutaj nie, nie ma podłączenia na razie.
To nieważne.